Kolejny dzień. Może nie taki piękny jak było ostatnio, bo niebo nieco zachmurzone. No ale trening trzeba zrobić. Dzisiaj znowu podciąganie. Wziąłem ze sobą pas, więc doczepię sobie dzisiaj jakiś ciężar. Pierwsze ćwiczenie. Wejście siłowe na koła. No na razie spróbujemy z tym kółkiem, to jest sześć kilo. Poszło. Kolejna próba dwanaście kilogramów. Ok, i łącznie sobie zrobię sześć pojedynczych powtórzeń z tym ciężarem. Ostatnio sporo popadało. Przedwczoraj, czy wczoraj, była taka ogromna burza. Więc może wreszcie te grzybki zaczną rosnąć. O, już widzę, że kurki tu zaczynają rosnąć. Coś się wreszcie dzieje.
Nie słyszałeś, ja ten piwo odpalał?
Słyszałem.
No.
No, przyszedł.
Kurwa, godzinę nie mogłem się uruchomić.
Przyszedł Józef.
No.
Będziesz gwiazdą na YouTubie. To jest mój najlepszy kumpel na wsi.
O górę do góry, pomidory w dół. <laughs>
<laughs> Wejścia siłowe zrobione, teraz podciąganie nachwytem, też z obciążeniem nie jakimś maksymalnym, bo nawet te betonowe obciążenia na łańcuch w takiej ilości ciężko mi było założyć, ale kilka powtórzeń, może trzy, w pięciu seriach zrobię. Nachwyt zrobiony, na tej samej zasadzie zrobię teraz podciąganie podchwytem. Komary nie dają spokoju ani na sekundę.
Jeszcze raz.
Jeszcze pięć. Teraz zmiana chwytu.
Podciągania zrobione. Na zakończenie moja ulubiona sztanga i martwy ciąg. Kolejny wiejski trening zrobiony. Jak chcecie więcej Józefa na materiałach, to proszę napisać w komentarzach, co byście chcieli z nim zobaczyć.
Był, byłem trenerem w tym czasie. <laughs> Z piwem. <laughs> Zapraszam na grzyby.